Wieża ta ma 45 metrów wysokości i jesteśmy 1400 metrów nad poziomem morza, tak? No, także naprawdę robi mega wrażenie. Kuk, kuk. Kto tu doszedł? Chłopaki?
Tak.
Pomachajcie ładnie.
Co to za pała jest?
Chłopaki podziwiają widoki. Podoba wam się?
Tak.
A tobie, Natanku?
Tak.
Natanku, podoba ci się?
Tak.
Tak? Tak wysoko wszedłeś?
Muszą być zachowane wszystkie.
Co mi się też bardzo w Danii podoba, to to, że jak widzicie, jest tam osoba na wózku inwalidzkim. Tam jest pani z dzieckiem w wózeczku. Takie osoby zupełnie nie są wykluczone ze społeczeństwa i atrakcje, które są robione, to też są robione tak przemyślanie, żeby oni też coś mogli zobaczyć, coś zwiedzić. Brawo. Patrzcie, co znaleźliśmy fajnego na barierce. Do Paryża w linii prostej mamy 965 km, czyli o tam, tam daleko. Co tutaj mamy dalej? Następne. Buenos Aires. To też tam. <laughs> Madryt. O. São Paulo. Co mamy następne? Chłopaki, zatrzymujcie się przy kolejnej, bo ciężko mi tak było iść.
485 km.
Dokąd? O. Do Rzymu mamy 1485 km w linii prostej. Szukajcie, chłopaki, następnej atrakcji. Kto powie, co jest następne?
Han. Johan.
Johannesburg. Johannesburg. 9185 km. O, to tam jest daleko.
Praga.
Praga.
Co tu mamy? Pragę.
Berlin.
Berlin.
Wiedeń.
Wiedeń.
Wiedeń. Alanku, zasłaniałeś mi czapką.
Istanbul.
Istanbul.
Zobaczymy, co będzie dalej.
Poczekaj, poczekaj. Jest i nasza Warszawa.
Co jest?
Warszawa.
O! O proszę.
Sydney.
Patrzcie to.
Nasza Warszawa.
Warszawa w linii prostej.
Okej.
O, to tamtędy do Warszawy.
I to nasze kotombutel.
Super. Co tutaj mamy? Szanghaj. Co dalej? Szukajcie kolejnych tabliczek. Tokio.
Ile mamy kilometrów? 1605.
Most.
Moskwa.
Tu mamy Turing Torso.
Co jest?
75 km.
Turing Tor.
A tutaj jest Øresund Bridge, czyli mamy ten most do Szwecji, 65 km.
O, mąż mówi, że tutaj most na Szwecję, tak?
Helsinki 940. Tak, to jest ten słynny most na Szwecję.
No. Teraz co tutaj mamy? Helsinki.
Co dalej?
Co dalej?
Kastrup.
Castro. Mam nadzieję, że my to w ogóle dobrze wymawiamy. Co tutaj dalej?
Amalienborg Slot, czyli zamek, na którym wczoraj byliśmy.
Patrzcie, i Kopenhaga prosto. Tam o jest Kopenhaga. 60 kilometrów. Mhm.
Herlev Hospital.
Jak?
Herlev Hospital. Czyli szpital w Herlev, z jednej dzielnicy.
Czyli szpital. Idźmy dalej. Tutaj coś mamy.
Oslo.
Oslo. Oslo. Przegapiłam.
Mamy tą tabliczkę z danymi. Pokażę tu, na jakiej wysokości się znajdujemy.
O, tutaj są te dane. Na jakiej wysokości się znajdujemy.
To jest
A co tu jeszcze macie?
Torshavn. Reykjavik.
Tego nie jesteśmy w stanie wymówić poprawnie na pewno.
Grog. Dobrze, tato? Grog.
Dalej.
Już co, chyba koniec, tak? Czy jeszcze coś tutaj?
Dublin er den vej.
Teraz przekazałem.
Idźcie, idźcie.
Dublin i Toronto.
Dublin i Toronto. Poczekajcie.
Øj, der er kamera her. Det må være
Dublin
Og mormor.
i Toronto. I jeszcze New York.
RT
Pięknie.
R E 15.
Zobaczcie, jaki ładny strumyczek sobie płynie. A my wracamy już do Alan?
Do domu.
Nie, do samochodu wracamy.
A, no.
I jedziemy dalej. Patrzcie, co tutaj ciekawego znaleźliśmy. Takie namioty nad takim jeziorkiem. Tutaj z tego tarasu podejrzewam, że fajnie widać byłoby to jeziorko. Możemy sobie wynająć. W tygodniu jest to koszt 2500 koron, a w weekendy, ferie i wakacje 3500. I to jest za dwie osoby za dobę, tak?
Za dwie osoby za dobę zawierają.
Tak, dwie osoby za dobę. I wtedy mamy dostęp do tej wieży widokowej, do tego parku linowego, wspinaczkowego. To wtedy mamy za darmo. I parking jeszcze, nie?
Tak, jest do tego ten parking.
Patrzcie. Jeżeli ktoś coś takiego lubi, no to mega fajnie. O, patrzcie, z tamtego tarasu widokowego. Świetnie byłoby widać to jeziorko. Super. W tym domku myślę, że mogłabym spędzić noc. Albo i kilka nocy. Tylko ciekawe, jak to jest, czy chyba w tym namiocie się śpi, nie?
Tak mi się wydaje, że kuchnia jest w tym drewnianym i toaleta, a namiot służy jako sypialnia.
Kuchnia. Kuchnia to jest to drewniane i pewnie jakaś toaleta. Ej, ale patrzcie, tam normalnie ktoś jest, bo się świeci światło. I tutaj również. Super.
Podejrzewam, że Duńczycy tutaj przychodzą, bo jeżeli tam do tego jeziorka by się weszło pomorsować, to tutaj mamy saunę, żeby się rozgrzać. Świetnie. A nawet pachnie drewnem. Super. Zobaczcie, kochani. Tam daleko są takie same domki do wynajęcia, jak te, które przed chwileczką mijaliśmy. I znajdują się one nad takim jeziorkiem, bagienkiem. Fajna sprawa. Tak na łonie natury. A tam daleko
To są duży Patrzą się teraz na nas.
sarenki.
Jedna sobie leży, taka jedna sobie siedzi.
Tutaj jeszcze jest mini zoo, jakaś gorąca tuba. Tutaj jakieś zewnętrzne jacuzzi z prysznicem zewnętrznym. Fajnie. A teraz doszliśmy do mini zoo. Patrzcie, co tutaj mamy. Kury. Atrakcja w Danii. Oni w ogóle są bardzo proekologiczni. Także kurki. Co tutaj mamy za zwierzątko?
Tak.
Króliki. Ale króliczki chyba są w norce schowane. Tam mamy kury.
Ida, så du de der kæmpe røde fisser?
Kurki.
No właśnie.
De der stykke tråd, der går derinde, det er der strøm i. Altså, det her kan du godt røre ved.
I koziołek.
Det er bare fordi, du skal ikke stikke hånden ind til
Zobaczcie.
Hvorfor?
Jamen, det er fordi, at det kan
Zobaczcie, no. Ciocia głaszcze. No mama nie sięgła.
Dzień dobry.
A zobaczcie, co robi koziołek. Patrzcie to, gdzie on wlazł. Patrzcie, koziołka. Patrz to. Ale zobacz tego.
Schował się swoją korytkę.
Gdzie on wszedł.
Chodźmy zobaczmy, jest te zwierzątka.
Tutaj już mój lęk wysokości dałby o sobie znać. No to już bym nie weszła. Za żadne pieniądze świata. Plac zabaw dla maluchów. A tutaj podejrzewam, latem można sobie coś kupić do zjedzenia. Tutaj można się ogrzać. <laughs>
Dookoła.
I teraz wracamy jakby z drugiej strony, bo tamtą stroną koło tego domku wchodziliśmy, a tędy schodzimy na dół. Tutaj można sobie burgerka kupić, rybkę, jakąś pastę i kawkę. Coś, co Duńczycy bardzo lubią. Akurat tu teraz nie można przejść, ale też sobie ten stawek można obejść, posiedzieć na ławeczce. Tam są ławeczki. Super. Bardzo mi się podoba. Duńczycy bardzo lubują się, tak jak tam wam wcześniej pokazywałam, w naturze, w naturalnych rzeczach. Jak widzicie, okna do dnia dzisiejszego są drewniane. I to jest ich ukochana cegła żółta.
Żółta.
Czerwonej też jest bardzo dużo, ale żółta to robi furorę tutaj. A teraz, Oliwia, spełnimy to, o czym ostatnio żeśmy zapomnieli. I jedziemy dzisiaj porozkładać resztę kamyczków. A tutaj jest taki kamyczek.
A kolejny kamyczek zostawimy może tutaj. Cytrynka. Ciocia z chłopakami już czekają. Także do zobaczenia. Jak widzicie, to jest to, o czym mówiłam wam wcześniej. Bardzo dużo parkingów. Tam aż jeszcze kawałek, kawałek się ciągną właśnie takie dość duże i fajne parkingi, że na spokojnie dużo osób może tutaj przyjechać.